Yo, hej, cześć, siemano widzowie, z tej strony NowaczeeeK, to jest kolejny odcinek z Małego Gospa numer 21. Na poprzednim odcinku byliśmy na targach. Jeżeli ktoś poprzedni odcinek oglądał, dajcie znać, co o nim sądzicie. Chociaż to w sumie powinniście w poprzednim napisać, co sądzicie, ale nie szkodzi, w tym też możecie. Dzisiaj zabieram się za akcję wapnowanie. Jak widzicie, kos zapełniony, woreczki sobie przywiozłem, oczywiście przyczepka zmodyfikowana po raz kolejny, żeby transportować Big Bagi Polkalcu, what? Bikalk? No, tak się nazywa właśnie. Tu sarnice czekają już tylko na wapno, żeby zlizać. Oczywiście wszyściutko, dzięki, dzięki, pozdro. <clears throat> I co dalej? Dalej się okaże, jak to wyjdzie czasowo, natomiast patrząc na to, co jeszcze jest do roboty, to na pewno coś się znajdzie. Addonsy włączamy oczywiście, żeby nie mrygało. I co, jak to ugryźć, żeby było dobrze? I nie pamiętam, jak się używało tego. X czy się brało, żeby się otworzyło się? Chyba tak. O, elegancko. 10 na godzinę. Dobra, może 15, to wapno. Mój Jezu. Rozrzucimy sobie. Mamy niestety kosa. Też wypada go oczywiście w niedługiej przyszłości wymienić. I co tutaj jest? No nie skończyłem pola kultywatorować. <laughs> Kultywator został na polu w ogóle. Nie wiem, do czego tam doszło, jakiejś tragedii chyba. Natomiast dzisiaj też sobie <laughs> oczywiście to skończymy. Bo zacząłem i tak zostawiłem. Potem zabrałem się za ziemniaki. I trzymam taki daleki fow. Nie wiem. What? Strasznie daleki fow jest, nie wiem czemu. Dobra, czy ja z takiej odległości go napełnię? No a jak, żeby inaczej? Let's go. Poczekaj, trzeba zamknąć teraz. Trochę z tym zabawy jest, niestety. No jest parę tych sprzętów, które musimy wymienić, że tak powiem, na gwałt. Zobaczymy oczywiście, na co pozwolą pieniążki, które już niedługo będą wpadać w zimowym odcinku. Jak wszystko sprzedamy. A jeszcze wcześniej w listopadzie są jaja do sprzedaży. Uuu, za to będzie tyle pieniędzy. O gościu, o gościu, o gościu. Taka gruba kasa wleci, dajcie spokój. Dobra, tu mi coś przerywa pod koniec. Ale nie szkodzi. Zamykamy oczywiście klapicę. I lecimy dalej. Oporowe wapno na pole. Ja pierdolę, dobra. Dobrze, to drzewo to nic się nie stało. To z czasem to namięknie, to się odegnie samo, nie? No właśnie, o kurwa, dobra. Bożeż ty mój. Dramat, dramat. Pijany kierowca w Władimircu, nic się nie stało. I tak to jest, właśnie pojedziemy to tak, teraz o bach. Cyk, myk, puk, tutaj przełączmy wajchy wszystkie, oczywiście sarna, uciekaj, a kysz, a kysz. Ale dzida przez płot, mój Jezu.
Jeszcze słoma leży, jasny gwint. Nie zebrane wszystko, nic nie zebrane. Najlepiej zostawić wszystko, wyjechać w Bieszczady, let's go. Czy mi tego wapna wystarczy na to pole? Tak teraz patrzę, nie wiem, ile mam w tych big bagach w ogóle wapna. Ale <laughs> może nie starczyć, ty. <coughs> Tak w sumie one są chyba 500, a nie... Ja pierdolę, opona przedziurawiona. One chyba mają 500 pojemności, a nie 1000, jak myślałem. Więc zaraz wyjdzie, że mi nie starczy. <laughs> Tak, że będą jaja. A co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Najwyżej... O ja pierdolę, nie wyłączyłem se tego. O Boże. Dobra, jadź. Jadź. Jak najwięcej trzeba zrobić, żeby było zrobione. Dobra, bach. Taktyczna nawrotka. Bach w drugą stronę. I teraz pytanie, czy to będzie ostatnie wzięcie z Big Baga, czy tam coś tam zostało? Bo nie jestem pewien za cholerę. Nie mam bladego pojęcia. Zaraz się okaże. Cyk. Aha, okej. Ej, no i kurwa, i zamknąłem tego. No to na pewno już nie objedziemy całego pola. <laughs> Ja pierdolę. Brakło wapna, Boże, brakło wapna. Jezus, ty mój. Zamawiaj wapno, szybko. Telefon po wapno zaraz jest zrobiony. Niech z nieba spadnie wapno. Dobra, ty no, ja jak cholera. Dobra, tu nam już powinien Big Bag wystarczyć. Jeden, no z 500. Wystarczy nam jeden, dobra. Jadymy na sklep po Big Baga. Mega rare event. To się nie dzieje zbyt często. Podczepimy nasze widły. I pojedziemy. Ile to w ogóle kosztuje? Nie mam pojęcia. Zaraz się okaże. Najwyżej się potem z nimi rozliczę po prostu. Dobra, bach. Odczepione. Tu w ogóle przyczepa na środku stoi gospodarstwa. Nie mam pojęcia czemu. No ale już trudno, niech se stoi. No co, grzejemy na sklep po wapno, niech tam szybko zamawiają. Nie ma ciasiu. Trójka we Władku. Hyc. Jasny gwint, ale wyjechał. Dobrze, dalej wioska jest zablokowana, cała zakorkowana. Protesty są nauczycielek i nie jeździ nikt. I hyc na sklep siemanko. Tutaj wapna koledzy mają dużo, zaraz mi Big Bag jakiegoś napełnią na pewno.
Okej, jeden kupuję, tak, tak. To jest oczywiście tylko zaliczka te 50 zł. Ja potem się z chłopakami dogadam na więcej, ale obecnie tutaj właśnie widziałem, że młody jest, to tam on jeszcze nie za bardzo w tym siedzi i tak. Potem jak będzie Stachu, o jak Stachu będzie, to ja podjadę wtedy, nie? No mu powiedziałem taki. Ja pierdolę, nie trafiłem w Big Baga. Jak to się stało? Z kabiną Z jakiegoś, bez kitu. Hop! O, jak ładnie. O, obciążnika nie wziąłem na tył, jasny gwint, zapomniałem o obciążniku. A nas obali zaraz chyba. Niby tylko 500 kilo w środku, ale bez przesady. Nie no, kilo czy litrów? Już teraz nie wiem. Dobra, powolutku trzeba jechać oczywiście, elegancko, haj. Żartowałem, pista gaz, what? Ale opór, Jezu! Ale prędkość, dobra, hamuluj. Zaraz wykoleimy na zakręcie. Po co komu obciążnik, zobacz, go nawet nie buja, człowieku. Elegancko. Dobra, lewo, prawo. O kurwa, dobra, żartowałem. To był tylko test taki naprawdę, test terenowy. Jasny gwint. Oj chuj, brama przestawiona, zaraz koło urwie wszystko. Zaraz wszystko pourywa, tak naprawdę w tym właziu. O Jezu! Powoli, Łukasz, powoli. Na przyczepkę postawimy, jakby nam wszystko nie poszło. Jeszcze kawałek, dobra, brrr, będzie. Cofają mnie stąd. Gdzie ten kos jest? Z jednej kraksy do drugiej zaraz by było, nie? No ładnie. Jeszcze kos troszkę wytrzymaj. Potem może coś ciąganego się kupi do wapna. Bo w sumie do nawozu jako tako może ten kos zostać jeszcze, nie? Nie mówię, że go będziemy od razu złomować czy sprzedawać. Chociaż to by takie coś chciał kupić. Ale do wapna no na pewno coś się lepszego przyda, bo to jednak już nie ten kaliber po prostu. A na to, że tyle tego idzie, to kosem zarąbać się można. Jakieś dofinansowania może wpadną i będzie ogień. O, zapełniamy sobie. Zamknięty jest. Dajcie, Panie Boże, zamknięty. Żebym się zląkł. Dobra, pach, pach, pach. Ze środka też sobie trochę pojeździmy w Ładzie oczywiście. Otwarte. Jazda. Jazda. Dobra, takie coś. Tu już wężyka zrobimy. O, pięknie, tak jest. O i tutaj teraz, ale wspaniały wężyk, Jezu. Tu anakonda chyba była. Anakonda egipska.
O, pach. Kolejny, proszę bardzo, worek. Kolejny worek. Kolejne tankowanie bardziej, kolejne tankowanie. Nie, dobra, starczy na luzie już. Teraz widzę. O kurwa, nie zamknąłem znowu klapy. No i chuj, wysypało się połowa wszystkiego. Daj Boże, zapierdalaj Władziu. Musi starczyć, nie ma, że nie. Jezu, biegi się zakleszczyły jeszcze. Zamykam już teraz, za pamięci, bo zapominam o tym, bez kitu. Mi się pół wysypuje. A tu będzie dawka, człowieku, przy gospodarstwie dojebana. 350% chyba wapna będzie. Tu zamiast zboża to jakieś mutanty porosną, tak słyszałem. Tylko 61 litrów. O, jasny gwint. Dobra, ale przynajmniej jest nawiezione, nawapnowane jest, tak jest. Jest git, widzowie. O, bach, otwieramy. Jedziemy do końca, ile pozwoli, to pozwoli. O, w chaszcze wjedziemy. Hamuluj. No i dobra. Za takie pieniądze to... Człowieku. Cud, miód i orzeszki. Zobacz, jak to wygląda. Elegancko, haj. No, pasuje. Jedziemy sobie kosa, odstawimy gdzieś na gospodarkę. Chociaż z tym miejscem to jest naprawdę tragedia istna. Nie wiem, jak ja to mam wykręcić nawet, ty. Może sarnica przebiegła przed bramą. To wykręcę w ogóle jakoś sensownie? Może ty mój nowa przyczepka. Nowa w cudzysłowie oczywiście. Kurwa. Biedna ławka. Dobra, halt. Powolutku, bez pośpiechu. To się człowiek śpieszy się diabeł. Ja pierdolę, dobra, łyżka. Łyżka nowsza jak ten kos. Oho, oho, na milimetry, na szpileczki, tak jest. No. Elegancko. Parking Simulator, właśnie, tu jest grany. Odczepić. Chuj. Odjeżdżam. Już mi się nie chce tych wideł odczepiać. Po prostu grzejemy od razu. Dobrze, że sobie potem ściągnę. Grzejemy od razu do kultywatora zapomnianego. Już tam zarósł w szokach. Jak widzicie, skultywatorowałem. Chwasty porosły. Kultywator został. Zardzewiał pewnie cały. A nic nie szkodzi. Jeszcze on tu sezon, myślę. Ale skrzypi rączka już, Jezus Maria, faktycznie na deszczu to było. Daj teraz spokój.
Ale jeszcze sezon, myślę, i coś się uda wykminić lepsiejszego. Ostatnio przemyślałem sobie, że są dla rolników, o kurwa, jaka prędkość ty. Są dla rolników różne dofinansowania, widzowie. I tak myślę, czy z niego nie skorzystać i nie pójść w sprzęty jakieś. I wtedy by to nam pozwoliło faktycznie jakiś ciągnik taki już konkretny kupić. Już nawet pod 60 koni. 60-70. Co byłby przeskok to taki już drastyczny. No ale taki przeskok jest moim zdaniem potrzebny na tej serii, żeby coś się faktycznie działo. Bo jednak te prace Władkiem przez 20 odcinków już, to nie ukrywam, może to się znudzić. Jeżeli ktoś faktycznie byłby tą serią aż tak zaciekawiony. I mi też się może znudzić, wiadomo. Więc stąd pomysł, że albo jakiś leasing może wziąć po prostu, nie że od razu zapłacić, tylko może na raty sobie rozbić wszystko. No i obecnie z 6000, nie wiem, jakaś pierwsza rata, załóżmy, nie, 2000 czy coś takiego, za ciągnik na przykład nowy. Albo na przykład jakaś zaliczka w postaci 4000 i na przykład reszta w zimę dopiero. Coś takiego też można wymyśleć. Tym bardziej, że tej pracy coraz więcej się robi, bo coraz więcej tych pól mamy. Więc nie ukrywam, jest nad czym myśleć i jest za co się zabierać. Ale ładnie idzie odcinek. Może 13 minut może będzie. W miarę te prace idą. No a też nie ma co ukrywać, że większymi sprzętami o wiele szybciej by to poszło. Bo takimi pipidówkami małymi to jednak to ma swój klimat, ale taki klimat no na więcej jak te 25-30 odcinków to już chyba będzie za dużo, nie? Też trzeba tą granicę wyczuć, wybalansować. Ale pod górę idzie, uuu, człowieku, zobacz jaki dym leci. A tam jest spalanie. Bożeż ty mój, nie wyrobię na paliwo chyba. Daj ta spokój. Zakopcił. Chociaż tyle, że go przepaliło, nie? To wiadomo, że wszystko sprawne, wszystko kurde elegancko high w nim jest. Proszę mi tu cofać. O, puszczamy sobie elegancko. Rura, gaz. Czy my to na raz weźmiemy? Oby, oby tak. Nie no, weźmiemy. To jest chyba 3-metrowy, także. Fajnie robotka idzie. Władziu pała. Proszę bardzo. I pod górkę. U, tu, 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 tu. Ogień z wydechu, jasny gwint. Ale przepał, ale przepał. Pa, pa, pa. Pa jak idzie, pa jak idzie. Jakby tak z siewnikiem szedł. Jasny gwint. Siewnik konny to jest coś. W sumie nie pomyślałem. Byłem tam, mogłem poprzecznik zrobić. <laughs> Nie wiem, czemu o tym nie pomyślałem. Będę musiał jechać specjalnie teraz to robić. Zamiast od razu, jak już byłem na miejscu. No ale trudno.
Czasami ludzie się po prostu rodzą z pewnymi defektami, jak na przykład ja. Dobra, tu, na prostym to dobra, jak idzie. Zero oporu, zero oporu. Ale te kamienie, dramat. Strasznie wielkie te kamienie powychodziły. Normalnie aż ciągnik ich podbija. To tak to farming chyba nie miałem jeszcze. Żeby aż takie kamienie wyszły, że ciągnik by podbijało. Porąbane. Porąbane. Człowieku, zaraz wszystko pourywa w tym kultywatorze, nie? Tu w ogóle jakiś mijak jest taki z dupy na samym środku. Trzeba go zlikwidować. Likwidacja mijaka. Pach! O kurwa. Dobra. Niech zostanie taki malutki. No co, znowu drugą stronę grzejemy, proszę bardzo. Hyc, 4 baby, 1 cyc. Dobra, coś w ten deseń. Żeby na znaka nie przestawić. To daj ta spokój. To nie jest ani interes. A na tych kamieniach tak skacze ten ciągnik. Ja jestem w szoku. Co za mijak jakiś taki z dupy. Nie mogę tego wziąć? Nie zdziwiłbym się w sumie. Nie, mogę. Czego by tego nie wzięło? Co? Czego nie wzięło? Dobra, ładnie, elegancko. Tutaj to jeszcze poprawimy. Nie wiem, co tu zaszło. Jakaś dziwna akcja bliżej nieokreślona. Ewidentnie kierowca był chory, jak to robił. Dobra, i co? Ogarnięte. Bach, nawrotka. I lecimy na gospo. Tu, tak jest. Elegancko wadził, ale kurwa, pod górkę to zobacz, zobacz jak idzie, ale wariat, wariat. Mały, ale wariat, tak jest. Elegancko, haj. A taka kukurydza, kukurydza. I cyk. I cyk slalomem, ło, ło, ło. Łot, łot, kury, spier, nie powiem jak. U, tu, tu, tu. O, hamuluj. Siemanko, witam w mojej kuchni. A to chuj się potem okazało, że opuszczony jest kultywator. Ja cię chycę. What? Ciekawe, łyżki się zmieszczę. A, przepraszam, łyżkę cię przesunę lekko. Nic się nie stało, dzięki. O kurwa mać. Dobra, nic się nie stało, zaraz to naprawimy. No, weź to. Odłącz. Bożeż ty mój. Odrzucił jak młody od stada. I jak się w ogóle sprawa na gospodarce prezentuje? Bo tutaj powiem wam, że coraz ciaśniej zaczyna się robić. Ten plac manewrowy na podwórku mamy dosyć mały. A jeszcze dodając, że przez tą stodołę nie mamy przejazdu bezpośredniego.
Co nie ukrywam, by się przydał. Więc myślę też intensywnie, żeby może zacząć się powoli w jakieś rozbudowy bawić. W tym miejscu, gdzie teraz tutaj stoimy i są te całe chaszcze, drzewa, jakaś tutaj przetrząsarka, jakieś tu złomy mamy, nawet nie wiem, co to jest, to jest chyba na bele, żeby przewozić, proszę bardzo. Zaczep na tył, żeby bele wozić sobie. No tu by ta wiata fajnie wyglądała, nie ukrywam. I zawsze by to jakieś zadaszenie doszło. Może coś pomyślimy równie dobrze, żeby kombajn mieć gdzie schować, bo też kombajn stoi, jak widzicie, na zewnątrz i po prostu nigdzie on nam nie wejdzie, bo stodoła ma za małe niestety tutaj wróta. Ale no tak jak mówię, to trzeba sobie doskonale przemyśleć, ponieważ jak wiecie, krów też nie mamy na serii i też myślałem, że jakby się udało jakieś dofinansowanie załatwić, to gdzieś tutaj z tyłu, no nie ukrywam, trzeba byłoby się zabrać za budowę obory, więc naprawdę wizji tego, co tutaj możemy zrobić, jest ogrom. Jest ogrom pomysłów, jest ogrom planów co do przyszłych sezonów. Ale no takie rzeczy, które stricte najszybciej chciałbym zrobić, to jednak ta wiata, myślę, jak i na maszyny, tak i na kombajn. Czy obok siebie by stanęły? Nie wiem, może jakoś by się fajnie udało to wkomponować. Bo jednak to pole i tak jest wielkie. A najwyżej po prostu zamiast pola to byłaby zwykła łąka, żeby ewentualnie dla tych naszych, nie wiem, trzech, czterech krów mieć po prostu miejsce, żeby na szybko wziąć trawkę, skosić i po prostu sobie szybko to do obory przewieźć. A jak nie, to po prostu jakiś plac tu by się zrobiło na jakąś kiszonkę czy coś. Stąd by się przesunęło, tu może mogłaby kolejna wiata stanąć, nie wiem, naprawdę wszystko jest do przemyślenia. Ale co, w tym odcinku to było w sumie na tyle. Rozrzuciliśmy sobie nawóz, skończyliśmy pole kultywatorować, więc wydaje mi się, że nie będziemy przedłużać specjalnie tego odcinka jakąś orką i innymi tego typu rzeczami. Co? Dzięki wielkie za oglądanie, kto dotrwał do końca tego odcinka, pozdrawiam serdecznie, napisz w komentarzu Władimirec oczywiście, a będzie mi bardzo miło, dostaniesz serduszko, pochwałę społeczności, tak, i piąteczkę ci przybiję, oczywiście, ja już do ciebie się pakuję, właśnie samochód. Do następnego odcinka i na razie trzymajcie się, cześć!